Znajdujemy się w okolicach przepięknych jezior suwalskich. Szelment Mały, Szelment Wielki. A nieruchomości, które za chwilę Wam pokażę, znajdują się w powiecie suwalskim, w gminie Szypliszki, a w miejscowości Przejma Mała. Zresztą sami obejrzyjcie.
Działka znajduje się we wsi Przejma Mała, położonej w województwie podlaskim, w powiecie suwalskim, w gminie Szypliszki. Działka o powierzchni piętnastu tysięcy czterdziestu metrów kwadratowych jest w kształcie prostokąta o wymiarach siedemdziesiąt pięć metrów na sto dziewięćdziesiąt osiem metrów na siedemdziesiąt pięć metrów na dwieście jedenaście metrów, z dostępem aż siedemdziesięciu pięciu metrów bieżących linii brzegowej jeziora Szelment Wielki. Nieruchomość posiada wydane warunki zabudowy na budowę domu całorocznego z basenem o powierzchni około czterystu metrów kwadratowych oraz budynku gospodarczego. Prąd oraz przyłącze wodociągowe z gminnej sieci wodociągowej znajduje się w granicy działki. Działka została podzielona przez obecnego właściciela na trzy mniejsze o powierzchni około pięciu tysięcy metrów kwadratowych każda. Z działki rozpościera się przepiękny widok na dwa jeziora, Szelment Wielki i Szelment Mały, a własna linia brzegowa zagospodarowana jest poprzez łagodny zjazd i zejście oraz własny pomost. Po wschodniej stronie jeziora wznosi się góra Jesionowa, na której znajduje się wyciąg narciarski wraz z ośrodkiem narciarskim. Do Suwałk dojedziemy w dwadzieścia minut, a do granicy z Litwą mamy zaledwie piętnaście minut drogi samochodem. Natomiast do Wosir Szelment, nowoczesnego kompleksu sportowo-rekreacyjnego, dojedziemy w dziewięć minut. Nieruchomość ze względu na swoje położenie doskonale nadaje się dla osób kochających spokój, ciszę i przyrodę oraz uprawiających sporty wodne i zimowe. Jeżeli chciałbyś spędzać czas na łonie natury, z pięknymi widokami oraz wieloma innymi możliwościami aktywnego wypoczynku, to jest idealna inwestycja właśnie dla Ciebie oraz inwestorów, którzy będą chcieli podzielić działkę na mniejsze w celach zarobkowych. Czytał Dawid Al-Sadi.
Poczuj tą wolność, poczuj tą ciszę i spokój. I rozkoszuj się tymi niesamowitymi widokami, tak samo jak ja. Dlatego zapraszam Cię, abyś przyjechał tutaj osobiście i przekonał się, czy to miejsce jest właśnie dla Ciebie. Jeśli zainteresowała Cię ta oferta i ta nieruchomość, świetnie. Zadzwoń. Michał Dąbrowski, REMAX City.